Dzień dobry kochani, witam Was ciepło. Padło dzisiaj takie pytanie, kim jest ten wewnętrzny przewodnik z naszych warsztatów, z tytułu naszych warsztatów Przebudzenie wewnętrznego przewodnika. I mogłabym bardzo szeroko powiedzieć na ten temat, ale powiem dzisiaj o kilku kluczowych aspektach. Można by powiedzieć, że ten wewnętrzny przewodnik to taki kompas, to odpowiedź na każde pytanie i to również rozwiązanie każdego naszego problemu. I większość z nas, tak się nauczyliśmy, taki mamy nawyk, traktuje naszą intuicję jak takie trochę święto. To znaczy, o właśnie, znacie pewnie to przysłowie, jak trwoga, to do Boga. Czyli dopiero w momencie, kiedy naprawdę się coś dzieje, dla nas trudnego, dla nas ciężkiego, to my dopiero wtedy szukamy odpowiedzi na pytania. Dopiero wtedy szukamy rozwiązania na nasze problemy. A przebudzenie wewnętrznego przewodnika to jest codzienne słuchanie, to jest codzienne zasłuchanie, to jest codzienne podążanie za głosem serca, głosem intuicji, głosem przewodnika. Jakkolwiek to nazwiemy, tak naprawdę wszystko to zawiera się w tym jednym. I dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że kiedy my naprawdę jesteśmy zatopieni w codzienności, w tym słuchaniu i działaniu zgodnie z tym głosem naszego, naszego serca, to nasze życie wygląda zupełnie inaczej. To nie oznacza, moi drodzy, że my nie mamy problemów, że my nie mamy żadnych wyzwań, że nas szerokim łukiem omijają wszystkie możliwe trudności. Nie do końca tak jest. To tylko oznacza, że my je przechodzimy w zupełnie inny sposób. Ale faktem jest, że nie ma wielu wątpliwości, nie ma wielu nie wiem, co robić, jak robić i tak dalej, i tak dalej. Nie ma wielu wewnętrznych konfliktów. A dlaczego nie ma? Dlatego, że większość naszych wewnętrznych konfliktów jest związana z jakby wątpliwościami, tak? Mam wątpliwości, czy zostać, czy wyjść z danej pracy, zostać, wyjść z relacji, gdzie pójść, rozwijać ten biznes, dać temu szansę, dać sobie szansę w jakimś działaniu. Większość naszych wewnętrznych konfliktów to są różnego rodzaju wątpliwości. I tak jak powiedziałam, jeżeli my faktycznie mamy bardzo dobry kontakt z tym naszym wewnętrznym przewodnikiem, to to się w dużej mierze po prostu minimalizuje. A jak minimalizują się w naszym życiu nasze wątpliwości, to również w dużej mierze minimalizują się nasze wewnętrzne konflikty i nie tracimy tyle energii, bo bardzo duża część naszej energii No właśnie, jest zużywana na brak decyzji, brak działania albo życie w ciągłych wewnętrznych wątpliwościach, bo ciągły wewnętrzny konflikt zużywa tą energię. I do tego też będziemy zmierzać, kochani, właśnie na naszych warsztatach. Mówię naszych, bo prowadzimy je razem z Jackiem na naszych warsztatach w sierpniu. Mamy jeszcze bodajże trzy miejsca, także kogo serce woła, kogo dusza woła, serdecznie Was zapraszamy do naszego pięknego miejsca pod Lublinem. Jest możliwość tutaj noclegu w trakcie tych warsztatów, bo warsztaty są kilkudniowe, więc przez całymi dniami tak naprawdę przez te kilka dni będziemy zgłębiać, zgłębiać ten temat, robić przepiękne procesy, które już przygotowaliśmy dla Was. Także wszystkie szczegóły na mojej stronie kinga miśniakiewicz kropka p l. No i co? Do usłyszenia i do zobaczenia.